Ja spokojnie, ja tu nie odpierdalam, więc...
Mhm.
Lubię wcisnąć, ale na spokojnie.
Kontrolne 106.
174, więcej nie ujedzie chyba.
No nie.
O kurwa.
Dobra, chuj z nim.
Kurwa.
No co? Niech se kurwa leży.
Ty pa, ile musiał przelecieć, pa.
O kurwa.
Tu go wyjebało dopiero. Albo przeszedł i kurwa zemdlał.
Albo ktoś go pierdolnął.
Kurwa, ale mam moralniaka, powinniśmy mu pomóc.
Nie wiem, mam. Jakbyś tak się zatrzymywał do każdego takiego psychopata, to byśmy nigdy nie dojechali.
Kurwa, zwierzęta.
A lecimy.
O kurwa.
No to po co żeś wyhamował?
Uwaga. Ja pierdolę.
<laughs> Co ty zajebałeś?
Ty jakie to... O Jezu.
Oj.
O Jezu, przepraszam.
Przepraszamy.
No, przepraszasz.
Tak, przepraszam.
Kto cię odpuści?
Przepraszamy, jeszcze na zimówkach.
No ja.
Puść.
O shit.
Puść ich. Ja pierdolę, dobra. Myślałem, że mam przejebane, tak szczerze.
Ej, nie wiem, czy to... <laughs> Czy chcemy tam jechać.
Dobra, przeprosiłem, kurwa.
Ale wiesz, kurwa, tam ty chcesz jechać tam, gdzie oni jadą?
Nie wiem, ale czekaj, daj, to ja już wiesz, tam podjadę.
No kurwa, mi tam akurat GPS pokazuje, nie?
Nie tam, nie, ale nie tam jedziemy, nie, tam trochę dalej.
No my tam jedziemy, w tą samą mańkę.
No wiesz, mogę pojechać w prawo, w lewo.
O.
Zatrzymaj się przed tym, przed torami, ja się stąd zmienię.
Okej. O, jaki wariat.
<laughs> Jak leci. Dobra.
Na parking zjadę, co?
Dobra, możesz jechać.
Ale kurwa to ma przyspieszenie, ja jebia.
Oj.
Idź pan w chuj z tym autem.
<laughs> Co idź pan w chuj, zajebiste.
Nie no, spoko auto, ale kurwa to takie ma kopa.
Dobra, czekaj, zapalimy. Ej, ty masz szlugi czy nie masz?
Ma, wiesz co, kurwa, nie wiem.
Jak nie, to mogę ci dać.
Daj szluga, no, jarałem.
Masz zapalniczkę?
Ta, zapalniczkę mam, dzięki.
Ja mam dwie, kurwa, nawet.
Komu zajebałeś znowu?
Piłem dwie. <laughs>
Nie no, dobrze mieć, nie?
Ty.
O kurwa. Jointa bym zajarał. Mam bletki.
Trzeba bletkę kupić.
Mam bletki w sumie.
To co skręć.
Trzeba by było posadzić.
Ale marychę czy co?
Marychę, no.
A podjedziemy,
Ja innych rzeczy nie palę, nie?
zobaczymy, czy oni tam pojechali, czy nie. No to tak jak oni tam pojechali, trochę przypał.
W sumie to można się przejść tam, nie?
Znaczy, ogólnie to...
Z tego co widziałem, to daleko nie jest.
Ale my tutaj nie... Tak... Zaznaczyłem ci tylko sędy, nie? <laughs> Nie zaznaczyłem ci tego miejsca docelowego.
Aha, okej.
Bardziej w stronę tamtych przyczep będziemy jechać.
Dobra.
Dobra, jedziemy.
<laughs> Dobra, gaszę. Kurwa, coś mam taką czutkę, że oni, ci niebiescy, tam będą.
Zobaczymy.
Dawaj tu. Dawaj tu, nie będziemy takim kapciem jechać.
Co?
Dawaj tu, nie będziemy takim kapciem jechać.
Oni tam są.
Kurwa, tak myślałem.
Idziemy na górę, znaczy na góry, nie obczajmy to.
Nie, dobra, jebać, dawaj na gandzie jedziemy i później sobie tu przyjedziemy.
Poczekaj, poczekaj, zobaczymy.
Nie, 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 nie jedź autem, zostaw to auto w pizdu.
Poczekaj, poczekaj. A tam są też inne auta, poczekaj. Tam jest raz, trzy, cztery auta na pewno. I tylko jest jedno niebieskie.
No widzę. Oni nas widzą tutaj stąd na bank.
No i dobra. Najwyżej nas pojebią, kurwa.
Nie, nie, dobra, nie jedź tam.
Dobra, zobaczymy, czekaj. Może nas nie zajebią.
To jest nie legal, man. But it's not fucking legal. Jedziemy, kurwa, auto.
Oj.
Siema, bo jest.
Siemanko.
Nie, niestety.
No cześć, chłopacy.
A można kupić?
No to co, chcesz kupić może? No to dawaj.
A za ile?
Tak, można.
Ja za, nie wiem, 2,5 koła chyba tam było.
Nie.
Ej.
Za 6 było. Nie, za 5 na 24.
A.
Tak średnio mam na koncie tyle, panowie.
Kurde, ja też chyba.
Ile masz?
920 dolarów?
A kupowaliście już abonament?
Nie.
A UFO?
Nie masz tyle. Masz więcej.
Wypierdalaj to w podskokach.
Już? Elo. No kurwa jebana. Niebieskie.
Kurwa, mało się nie zesrałem ze strachu.
Szkoda, że klamy nie miałem.
Ty to świrus jesteś, kurwa.
Ja tylko trochę i dużo było, nie? Trzeba je zaznaczyć.
Byłeś w ogóle w robocie? Byłeś w robocie gdzieś?
Takiej legalnej pracy?
Co? Co mówisz?
Czy byłeś w robocie gdzieś w takiej legalnej, nie?
No to byłem. Na rybaku.
Gdzie? Gdzie?
Na rybaku.
O, jak tam zarobas? W ogóle robota jak?
Średnio. Nie wiem, stoisz, łowisz ryby, nic więcej.
Nudno czy? To chuj. O,
Ej, chyba problem, kurwa.
o panie, no.
Żyjemy. Oj, kurwa.
Plantacja marihuany, nielegalna. Plantacja marihuany, nielegalna. Plantacja marihuany. Mam dyplom z gandziologii i z marihuanizmu, dwa doktoraty, poza tym w chuj cynizmu. Bongo to mnie robię sobie, jak mam na to ochotę. Wszystko palę zaraz, nic nie zostawiam na potem, bo ja stale palę tak, jak piecu pali palacz. Niestety codziennie płacę za to dziwny haracz. Palę stafi, płacę mafii, sporo kafli. Kto potrafi, niech gotuje, dużo trafi. Uważa, wolność swą naraża. W najlepszym razie pójdzie do dziwnego lekarza. A jak da się złapać na policyjne łapanki, to opuści swoje fanki lub dostanie sanki. A ja mam na to wyjebane super żniwa, bo ziarno dawno zasiane, mam swe pole i głupi
Kolega ci zaśpiewa.
Okej, nie mi, tylko roślinkom.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Roślinkom śpiewaj.
Śpiewaj.
Dzień dobry.
Co panu zaśpiewać?
Wariacie, nie mi, tylko roślinkom zaśpiewaj, bo one wtedy zajebiście ma... Kurwa, no kopa będą miały.
Czekaj, jeszcze raz, co mam ci zaśpiewać?
Zaśpiewaj jakąś, nie wiem, balladę. Nie wiem.
Panie, a chce pan kupić informację, gdzie się sieje makowiec?
Roślinki lubią disco polo.
Nokowiec, a ile z tego jest?
No, trzy, dwa razy więcej niż z marihuany.
A chcę wiedzieć, gdzie jest car dealer.
Co to jest w mieście.
W mieście.
Ale car dealer to jest taka rzecz.
Chyba Dark Shock już, a nie Cardiler.
Jaki kurwa car dealer?
No, ale
To jedna wielka obłuda, hej bracie, ej
Ale co?
pan posłucha.
siostro, ej. A myślisz sobie, jak to źle, jak niemrawo czuję się, zniechęcenie ogarnia ciebie. A dużo pytań, odpowiedzi bardzo mało, skąd ten stan? Przecież nic się nie stało. Patrzysz do tyłu i nie widzisz nic niestety. Patrzysz do przodu i lecą ci łzy. A pomyśl, bardzo wielu ludzi by chciało być na drodze do szczęścia w tym miejscu, co ty. Ja mówię dosyć, dosyć, dosyć narzekania, dosyć, dosyć nad sobą się użalania. Życie po to jest, żeby je przeżyć, trzeba komuś zaufać, coś wreszcie uwierzyć. Każdego ranka podróż zaczyna się od nowa, dużo lepiej się idzie, gdy podniesiona głowa.